Ja jestem Filip.
A ja jestem Tymek.
Dzisiaj jest osiemnastego czerwca.
Środa to fragment Ewangelii na dziś. Strzeżcie się, żebyście uczynków pobożnych nie wykonywali przed ludźmi, po to, aby widzieli inaczej, bowiem nie będziecie mieli nagrody u Ojca waszego, który jest w niebie.
Ja widzę ten fragment Ewangelii tak, e, żebyśmy nie robili uczyn- dobrych uczynków tylko po to, żebyśmy mieli na sławie. E, dajmy na to, że dajemy komuś w publicznej ten i on się bardzo cieszy, ale robimy to nie dlatego, że ja chcę tak zrobić, tylko chcę dla sławy. Tak nie wolno robić, bo to jest bardzo brzydkie. Więc lepiej jak się robi z dobroci, a nie z, żeby chcieć sławy. A waszym challenge'em na dziś jest to, że
Żeby y, wykonać jakiś dobry uczynek, y, nie na pokaz.
nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i
I subskrypcji.
pa pa!
Pa!